Cześć, z tej strony hodowca Piotrek. Dzisiaj obiecany Q&A. To zaczynajmy. Kacper hodowca królików pyta: ile masz lat? Lat mam 15. Kolejne pytanie: jaki masz skład mieszanki zbożowej? Moja mieszanka zbożowa składa się z 40% owsa, 40% jęczmienia i 20% pszenicy. Kolejne pytanie: jakie masz zamiary z królikami? Pozdrawiam. Ja Ciebie też pozdrawiam. Samicę mam zamiar niedługo dopuścić do samca, a młode myślę, że na wiosnę zostaną sprzedane. Marcel Chudziński pyta, czy miałeś jakąś chorobę w hodowli? Na początku mojej hodowli, gdy pierwsza samica się okociła, wpadła koladycjadoza i 4 młode zdechły, mi odliczył 10 sztuk i 6 zostało i się odchowały. Hodowca Daniel pyta, od kiedy hodujesz króliki? Króliki hoduję od prawie 2 lat. Marcin MM pyta, czym nagrywasz? Nagrywam tabletem iPad. Będziesz miał intro? Może jakieś uda mi się zrobić w niedługim czasie. Będzie film z robienia mieszanki zbożowej? Myślę, że powinien się jakiś niedługo ukazać. Jak sprawuje się boss? Boss sprawuje się dobrze w mojej hodowli, ale nie wiem, czy będę tą rasę hodował. Hodowca królików Mateusza pyta, czy planujesz powiększyć hodowlę? Moja hodowla powiększy się, gdy samice się wykocą. Czy będziesz kupował nową rasę? Na wiosnę planuję kupić parkę KC z rodowodem. Kacper hodowca pyta, co się skłoniło do hodowli królików? Do hodowli królików namówił mnie mój kolega Sebastian. Kupiłem u niego 3 młode króliki mieszańce i tak się potoczyło. Natalka, mały hodowca królików pyta, skąd pochodzisz? Pochodzę z województwa małopolskiego, gmina Skrzyszów, koło Tarnowa. Jak zaczęła się twoja hodowla królików? Tak jak wspomniałem wcześniej, namówił mnie mój kolega, u niego kupiłem 3 młode króliki mieszańce. Jakie rasy hodujesz? Mieszańce, jedną samicę boss. Super hodowca pyta, masz inne zwierzęta? Tak, posiadam inne zwierzęta. Miki i Rafał super hodowcy pytają, jaka była twoja pierwsza rasa? Moja pierwsza rasa była mieszańce. Hodowca królików z Warmińsko-Mazurskiego pyta, ile masz królików? 13 mieszańców, jednego bossa, czyli w sumie 14. Ile miałeś królików na początku hodowli? Na początku hodowli miałem 3 króliki, potem zakupiłem samicę kotną, która miała tylko 10 sztuk. Czy masz jakieś króliki na sprzedaż? Jak tak, to jakie? Obecnie nie posiadam królików na sprzedaż. To by było na tyle w tym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie mój kanał. Cześć.